Mam zaszczyt zaprezentować grę zespołu w składzie Mateusz Miler oraz Robert Komar. Do uruchomienia gry potrzebna jest aplikacja Oculus zainstalowana na komputerze oraz Steam VR ze Steamu, również zainstalowany na komputerze. Grę będę prezentował na Oculus Quest 2. Uruchamiam grę. Gra została uruchomiona. Znajdujemy się w menu aplikacji. Możemy teraz założyć gogle, co właśnie uczynię. Widzę przed sobą kontrolery w postaci dłoni. Działają one poprawnie. Przede mną znajduje się menu główne gry. Mamy tu kilka opcji. Zacznę od pokazania sterowania. Do chodzenia służą nam dwa joysticki. A właściwie jednym prawym chodzimy, a lewym się obracamy. W grze możliwa jest także teleportacja. Do teleportacji używamy dolnych triggerów. Podczas celowania należy kliknąć dolny trigger, aby zatwierdzić cel i docisnąć górny trigger, aby się teleportować. Dolny trigger służy także do chwytania przedmiotów. Na lewym kontrolerze, tak jak wspomniałem, mamy joystick do obracania, który domyślnie działa w trybie dyskretnym. To znaczy, gdy przesunę joystick w lewo, nasza postać przesunie się o zadany kąt. Podstawowym kątem w ustawieniach jest 45 stopni. Gdy na lewym kontrolerze kliknę dolny przycisk w X, zmienię ustawienia obrotu. Obrót przejdzie wtedy w tryb ciągły. Górny przycisk odpowiada za włączanie i wyłączanie menu. Właśnie go użyłem. Możemy powrócić do menu głównego. Drugi od dołu znajduje się przycisk resetowania gry. Gdy go wcisnę, gra zostanie zresetowana. W tym wypadku nic się nie wydarzyło. Wyżej mamy ustawienia. Możemy tutaj zwiększyć prędkość poruszania się.
Jest to prędkość poruszania się prawym joystickiem. Możemy również zwiększać lub zmniejszać kąt obrotu w trybie trybu dyskretnego. Domyślnie jest to 45 stopni, maksymalna wartość to 90 stopni. Mamy również wybór poziomu trudności. Podstawowym jest średni. Łatwy wymaga dwa razy mniej wykonanych akcji do oczyszczenia miasta, natomiast poziom trudności trudny wymaga dwa razy większej ilości akcji do podjęcia. Ostatnią opcją jest prędkość obrotu w trybie ciągłym. Możemy powrócić do menu głównego. Start gry. Na początku gry nasza postać zostaje wrzucona do świata, który jest brudny i zanieczyszczony. Jest to dzielnica Gdańsk-Zaspa, stąd szare bloki. Podczas gry będziemy oczyszczać mapę i wraz z tym obserwować zmiany przyrody. Wyczyści się niebo, mgła opadnie, a trawnik, który w tej chwili jest brązowym błotem, zamieni się w zieloną trawę. Podniesie się również poziom wód gruntowych, co będziemy mogli obserwować po każdej pozytywnej wykonanej akcji. Tak jak przedstawiałem podczas omawiania sterowania, gdy wyceluję w jakiś przedmiot, aby go złapać, należy kliknąć dolny trigger, obojętnie czy jest to lewy kontroler, czy jest to prawy kontroler. Wcisnę teraz ten przycisk. Jak widać, przedmiot przyciągnął się do mojej dłoni. Możemy go teraz wyrzucić do śmieci. Znalazł się on w śmietniku, a właściwie jego miniaturka. Podobnie możemy postąpić z pozostałymi śmieciami porozsypanymi po mapie. Hops. Hops. Wraz z oczyszczaniem miasta możemy zaobserwować, że pasek zabrudzenia na górze ekranu zostaje zmniejszany. Gdy dojdzie on do 2/3 poziomu zabrudzenia, zmieni on kolor na żółty. Natomiast gdy osiągnie 1/3 wartości, to zmieni kolor na zielony. Zajrzę teraz do śmietnika. Coraz więcej przedmiotów znajduje się w środku.
Posprzątaliśmy grupkę śmieci. Poziom wody nieznacznie się podniósł. Kolejną lokalizacją na mapie jest klomb kwiatów. Możemy je zasadzić. Wystarczy zbliżyć się do doniczki, a właściwie, no powiedzmy doniczki, i opuścić kwiatek. Został on zasadzony. Za sadzenie kwiatów również dostajemy punkt. Jeśli chcemy się obrócić o 180 stopni, wystarczy pociągnąć lewy joystick do tyłu. Pasek zabrudzenia zmienił kolor na żółty. Trawa zmieniła się na zieloną, jednak wciąż widać na niej brązowe przebarwienia. Znikną one, gdy pasek zmieni swój kolor na zielony. Poziom wody się podniósł. Kolejnym wydarzeniem jest sadzenie sadzonek drzew. Hops. Zwróćmy uwagę, że nasze promienie mają ograniczony zasięg. Nie jestem w stanie podnieść stąd ani drzewa, ani śmieci. Jednym z ciekawszych wydarzeń na mapie są automaty. Możemy je trochę zniszczyć. Za każde uderzenie młotkiem z automatu wylatuje puszka. Jest to śmieć, który należy posprzątać. W przeciwnym wypadku nasz pasek zabrudzenia wzrośnie, co widzimy na górze ekranu. Cały nasz postęp zniknął przez śmieci, które Przez śmieci, które wyłoniły się z automatu pukanego młotkiem. Możemy wyrzucić puszkę do śmietnika. Hops. Następnym zdarzeniem na mapie jest graffiti, które należy zamalować. Wystarczy podejść i wycelować w celu malowania. Pasek z powrotem się obniżył. Maksymalne zabrudzenie paska to dwie jego długości. Jednak po osiągnięciu całej długości jednego paska nie będziemy już obserwowali dalszego postępu. Gdy pasek osiągnie dwa zabrudzenia paska, gra zostanie zakończona z wynikiem pesymistycznym, negatywnym. Miasto zostanie tak zabrudzone, że przegrywamy grę. Jeśli pasek wypełnimy do zera, znaczy opróżnimy go do zera, wygrywamy grę. Posadźmy jeszcze kilka drzewek. Trawa zmieniła już kolor na zielony. Nasz pasek zmienił kolor na zielony, a trawa stała się bardzo gęsta. Nie widać już przebarwień. Możemy również spojrzeć, jak wygląda poziom wody w jeziorze. Jezioro jest niemalże pełne. Niebo jest również przejrzyste i wreszcie widać słońce. O!
Gra została zakończona. Wygraliśmy ją. Poziom zabrudzenia na koniec wyniósł blisko 0. Wartości ujemne możemy potraktować jako 0. Tak jak mówiłem, maksymalny poziom zabrudzenia to 2, w związku z czym gdybyśmy mocno zabrudzili mapę, poziom na koniec wynosiłby 2, czyli 2 wypełnione paski. Liczba wykonanych akcji podczas gry 70. Możemy zresetować grę. Teraz przedstawimy zakończenie z wynikiem pesymistycznym. Najprościej będzie popukać parę razy w automat. Przegraliśmy. Poziom zabrudzenia na koniec 2. Liczba wykonanych akcji 10. Dziękuję za prezentację i zapraszam do gry. Jeśli myśleliście, że to już koniec atrakcji, to grubo się mylicie. Na koniec pozostawiłem wisienkę na torcie. Na końcu mapy znajduje się ostatnie wydarzenie, o którym nie wspomniałem wcześniej. Rozsypane hulajnogi. Zadaniem gracza jest zaparkować je na odpowiednie miejsce parkingowe. No, teraz nasze miasto jest już czyste. Jeszcze raz dziękuję za uwagę i do zobaczenia, do usłyszenia.